Dzień dobry, nazywam się Robert Zieliński i od urodzenia mieszkam w Lubiniu. Obecnie działam jako sołtys wsi, natomiast prywatnie pracuję w dużej firmie jako menadżer IT. Już od najmłodszych lat działałem na rzecz tej wioski. Najpierw zaczęło się od OSP, następnie działałem w stowarzyszeniu na rzecz dzieci i młodzieży i obecnie w nim działam. Pochodzę z rolnictwa, dlatego też znam potrzeby naszych rolników. Choćby ostatnio dyskusja na temat melioracji albo także jakości dróg polnych. Ja znam ich potrzeby, jestem sołtysem od 5 lat, ale mieszkam tutaj 30. Moi drodzy, na pewno jako radny chciałbym zadbać o jakość naszych dróg. Często zadajecie mi pytanie, co z ulicą Zieloną, bo 40 lat już na nią czekacie. Wspólnie chcemy właśnie zrealizować ten projekt i mam nadzieję, że dojdzie on do skutku. Znaczy, ja nie mam nadziei, ja wiem, że on dojdzie do skutku. Jako radny chciałbym zadbać o bezpieczeństwo, choćby pod względem oświetlenia punktów newralgicznych naszej wioski, ale także połączyć naszą wioskę z innymi wioskami ścieżkami rowerowymi. Na pewno chciałbym zacząć współpracować bardziej ze stowarzyszeniami, które tutaj istnieją w Lubiniu, także z szkołą w Lubiniu, bo możemy robić wspólnie rzeczy bardzo fajne dla mieszkańców, ale także dla dzieci, które tak naprawdę chodzą do naszej szkoły. Znam naszą wioskę od podszewki, tak naprawdę. Wiem, jakie są wasze potrzeby, bo sami przychodzicie i mówicie, czy na zebraniach, czy prywatnie, rozmawiamy sobie. Możemy zrealizować dużo. Ja jestem uparty i wiecie, że zawsze dążę do celu. Dlatego zrealizujmy je wspólnie. Ja i wy. Bo nasz Lubiń jest piękny, ale może być jeszcze lepszy dzięki naszej współpracy.